Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić domową karpatkę z kremem budyniowym. Pyszne pofalowane ciasto przełożone kremem to prawdziwa bomba przyjemności, więc zachęcam wszystkich do wypróbowania przepisu i zapraszam na film. Więc do przygotowania ciasta będziemy potrzebować jajek, wody, mąki pszennej, margaryny, soli oraz papieru do pieczenia. Do garnka wlewamy wodę, dodajemy margarynę oraz sól i czekamy, aż margaryna się rozpuści i wszystko razem się zagotuje. Teraz do wrzątku wsypujemy mąkę, zmniejszamy ogień i mieszamy do połączenia się składników. Ciasto zdejmujemy z ognia i odstawiamy do całkowitego wystygnięcia. Do wystudzonego ciasta dodajemy po jednym jajku i mieszamy mikserem, aż ciasto stanie się jednolite. Ja ciasto podzieliłam na dwie równe części i teraz na wyłożoną papierem blaszkę będziemy nakładać pierwszą część ciasta. Jeżeli będziecie mieli problem z rozsmarowaniem ciasta, to łyżkę należy co jakiś czas zamoczyć w wodzie. Ciasto pieczymy w dwustu dwudziestu stopniach przez około piętnaście minut. Pierwsza część ciasta jest już gotowa. Spójrzcie tylko na te fale, przyznam, że wyszły super. Z drugim ciastem postępujemy tak samo, czyli całe ciasto rozprowadzamy na blaszce i wstawiamy do piekarnika. Teraz czas na krem. Aby go przygotować, będziemy potrzebować mleka, cukru waniliowego, mąki pszennej, mąki ziemniaczanej, cukru oraz margaryny. Mleko dzielimy na dwie części. Do jednej połówki dodajemy cukier waniliowy, cukier, mąkę pszenną oraz ziemniaczaną i mieszamy dokładnie, aby nie było żadnych grudek. Drugą część mleka musimy zagotować i do gotującego się mleka pomału wlewamy mleko z mąką oraz cukrem i mieszamy tak długo, aż zgęstnieje. Budyń odstawiamy do całkowitego wystygnięcia. Tutaj już mamy budyń przestudzony. Teraz będziemy dodawać stopniowo margarynę i ucierać mikserem, aż powstanie jednolity i gładki budyń. Gotowy budyń przekładamy na spód ciasta i wyrównujemy. Teraz nakładamy drugą część ciasta. Na końcu posypujemy karpatkę cukrem pudrem. Karpatka jest gotowa. Najlepiej włożyć ją do lodówki na około dwie godziny. Ułatwi to późniejsze krojenie ciasta. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Zachęcam do komentowania i subskrybowania, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Pozdrawiam Was gorąco i do usłyszenia. Cześć!